Cześć wszystkim, tu Weronika, mama w Korei Południowej. Przychodzę do Was z nowym odcinkiem. Czy wystarczy oglądać mój kanał, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o Korei? A może należy śledzić jeszcze innych youtuberów, instagramerów, tiktokerów tworzących treści o Korei w internecie? A może należy oglądać wiadomości o Korei, a najlepiej w Korei, w koreańskiej telewizji? Czy to wystarczy? Czy może trzeba sięgnąć do książek historycznych, publicystycznych, żeby dowiedzieć się, co gra w duszy Koreańczykom i co dzieje się w Korei? Otóż tak. Na te wszystkie pytania odpowiedź brzmi tak, ale nie zapominajmy jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Chcecie wiedzieć, skąd brać informacje na temat tego, co gra w duszy Koreańczykom i czy jest to zgodne z tym, co nam się wydaje, że interesuje Koreańczyków? Otóż przychodzę dzisiaj do Was z odpowiedzią. Nie musicie szukać jej sami, już wszystko Wam opowiem. Otóż zabrakło jednej ważnej rzeczy. Czego szukają Koreańczycy w internecie? O co pytają najsłynniejszą koreańską wyszukiwarkę, czyli NAVER, sami Koreańczycy? Czego szukają? Na jakie pytania szukają odpowiedzi Koreańczycy? Czy możemy znać na to odpowiedź? Trochę tak. Otóż wyszukiwarka NAVER jak co roku wydaje taki raport końcowy, w którym umieszcza, jak w danych miesiącach, czego w danych miesiącach szukali Koreańczycy, czyli po prostu tak zwane keywordy, jakie słowa najczęściej pojawiały się w wyszukiwarce. I sprawdzimy sobie, czy jest to może zgodne z tym, co nam się wydawało, że męczyło Koreańczyków w danych miesiącach, bo tak, NAVER zrobi taką, raport jest miesięczny, czyli zobaczymy, nad czym zastanawiają się Koreańczycy w lipcu, w listopadzie, w styczniu. Ale uwaga, to jest wyszukiwarka, czyli to, co Koreańczycy wpisywali w wyszukiwarkę, a nie to, co czytali na głównej stronie Navera, na głównej stronie wyszukiwarki, gdzie też są różne wiadomości, więc to trzeba wziąć pod uwagę. To co? Sprawdzamy. W, w styczniu najczęstszym słowem w wyszukiwarce była nazwa dramy historycznej. I to może być o tyle ciekawe, że przecież wcześniej był ogłoszony stan wojenny, była nieciekawa sytuacja polityczna, a mimo wszystko to pojawiało się najczęściej w wyszukiwarce. Może dlatego, że wiadomości polityczne były i w newsach, w wiadomościach w telefonie.
Nie wiem. W lutym mamy igrzyska zimowe. To najbardziej interesowało Koreańczyków. W marcu mamy Poksak Sogat Soda, czyli dramę co When Life Gives You Tangerine. Bardzo popularna drama weszła na mocne w życie Koreańczyków wtedy, do tego stopnia, że nawet na moich zajęciach z koreańskiego pani nauczycielka dawała przykłady powiedzeń czy struktur gramatycznych na podstawie dialogów z tej dramy, więc to już o czymś świadczy, więc tego w marcu najczęściej szukali Koreańczycy. I potem mamy kwiecień i znowu mamy popkulturę. A co ciekawe, wiosną było dużo pożarów, jednak nie pojawiło się to w wyszukiwarce. Dlaczego? Możliwe, że po prostu nie szukali dodatkowych informacji, ponieważ na bieżąco o pożarach pojawiały się informacje w telewizji, na stronach internetowych, czy dostawaliśmy powiadomienia też na telefon. No i potem, kochani, mamy maj i czerwiec. Co działo się w maju i w czerwcu? Dużo się działo w polityce, ponieważ były przedwczesne wybory prezydenckie i te hasła zarówno w maju, jak i w czerwcu najczęściej się pokazywały w wyszukiwarce. I to było... Ja pamiętam ten okres, wszędzie w wiadomościach było właśnie o sytuacji politycznej, o to, na kogo zagłosują Koreańczycy. Dodatkowo wcześniej jeszcze były protesty, żeby nie zwalniać wcześniejszego prezydenta. Do tego dochodziły różne kontrowersje związane z żoną byłego prezydenta, więc tak, maj, czerwiec, te, miesiąc, tymi, te miesiące to były miesiące polityczne i tą polityką Koreańczycy żyli bardzo. Potem mamy lipiec i ja to, o czym, to czego wyszukiwali Koreańczycy, to dodatkowy zasiłek od państwa i ja o tym też mówiłam na swoim kanale. Nawet byliście ze mną złożyć wniosek. Otóż to był taki zasiłek socjalny ostatecznie dwukrotnie przyznany dla każdego Koreańczyka. Ja jako osoba na wizie małżeńskiej też dostałam taki zasiłek jednorazowy. On różnił się kwotą w zależności, jakie punkty zostawały spełnione, więc w lipcu to było to, czego najczęściej szukali Koreańczycy w wyszukiwarce NAVER. I potem mamy lipiec, mamy Jombidal, czyli widzimy znowu popkulturę. Ja tutaj może gdzieś wstawię grafiki z tych filmów, może ktoś kojarzy te produkcje filmowe i serialowe. I potem przychodzi wrzesień, moi drodzy, i mamy Samsung Payback, czyli znowu taki program lojalnościowy i to odzwierciedla też sytuację ekonomiczną w Korei, gdzie staramy się oszczędzać, szukamy różnych sposobów, żeby oszczędzać, żeby dodatkowo wzmocnić swoje konto, żeby na tym naszym koncie pojawiało się więcej pieniędzy. I to jest coś, co faktycznie interesuje Koreańczyków, bo o tym programie dodatkowo szukali też w październiku, czyli wrzesień, październik to nie było stricte polityczne, a powiedziałabym trochę ekonomicznie. I to, czego szukali jeszcze Koreańczycy w październiku, to World Cup. Tak, wbrew pozorom Koreańczycy interesują się sportem. I teraz mam dla Was zagadkę. W listopadzie. Jaki temat mógł nurtować Koreańczyków w listopadzie? Co mogło najczęściej pojawiać się w wyszukiwarce w miesiącu listopad? Macie jakiś pomysł? To ja Wam podpowiem, żebyście nie musieli się długo główkować. Otóż w listopadzie najczęściej w wyszukiwarce pojawiał się temat związany z koreańską maturą, z koreańskim egzaminem maturalnym i to najczęściej w wyszukiwarce się pojawiało. Te tematy, keywordy, które poszukiwały się w wyszukiwarce NAVER, ten raport jest ogólnie dostępny i on udostępnia, ten raport udostępnia sam NAVER. I to, co mnie na przykład zaskoczyło, to to, że w styczniu, w lutym nie wyszukiwano rzeczy związanych z prezydentem, z sytuacją polityczną, a na przykład pojawił się, pojawiła się drama, pojawiły się igrzyska zimowe, czyli coś, co mi się wydawało, że będzie zajmować Koreańczyków, bo to przecież poważna sprawa i na pewno będą wyszukiwali dodatkowo informacji, żeby jakoś zwiększyć swoje poczucie bezpieczeństwa, czy zwiększyć poczucie swojej, nie wiem, wiedzy i przygotować się na przykład na kolejne wybory, to mimo wszystko pojawiały się też inne tematy. E, Dramą o mandarynkach, <laughs> która, o mandarynkach, która dzieje się na wyspie Jeju-do, nie zaskoczyła mnie, bo faktycznie tym żyła Korea. Większość osób oglądała tą dramę. Ja też oglądałam tą dramę. Jest to jedna chyba z moich ulubionych dram. Bardzo możliwe, że kiedyś do niej wrócę. Zwłaszcza, że drama nie tyle była oparta w stu procentach na prawdziwej historii, ale gdzieś pojawiła się taka historia właśnie miłosna na wyspie Jeju-do i ona jak gdyby się do niej odnosiła. Zaskoczyło mnie też to, że właśnie nie wyszukiwano dodatkowych informacji o pożarach, o zniszczeniach związanych z pożarami, ponieważ nie tylko zniszczone połacie lasów, ziemi, ale także zabytki kulturowe, nie mówię już o, o osobach rannych w tych wybuchach pożarów. Zwłaszcza, że mm, pojawiła się wtedy taka, jakby to powiedzieć, o, teoria spiskowa odnośnie jednego wzniecenia pożaru, który teoretycznie miał się zacząć od zapruszenia z kadzidełek, który ktoś rozstawił przy, przy mogile, a jak wiecie, w Korei nie ma takich standardowych cmentarzy i często mogiły znajdują się w górach, na pagórkach i tak dalej. I to, co wtedy wzbudziło kontrowersję, to, że ten okres nie był takim okresem, kiedy zazwyczaj zapala się te kadzidełka. Oczywiście to mogło być uhonorowanie rocznicy śmierci tej osoby, ale biorąc pod uwagę fakt, że był to okres suszy, czyli gdzie te pożary się pojawiają i też dostawaliśmy mnóstwo alertów, żeby właśnie uważać, bo jest duże ryzyko pożarów, to właśnie pojawił się ten pożar od kadzidełek i pojawiały się różne historie, właśnie teorie spiskowe, że może być to związane z aktualną sytuacją polityczną, odwróceniem uwagi od tego, co dzieje się w polityce, albo mógł to być poplecznik jednej z partii politycznych, ale tak mówię, to były teorie spiskowe, zresztą bardzo ciekawe. No, nie zaskoczył mnie ani maj, ani czerwiec, bo były to wcześniejsze wybory prezydenckie. I później właśnie te dodatkowe zasiłki, programy tych zwrotów kwot, zwrotów pieniędzy. To myślę, że to są tematy jak najbardziej aktualne w Korei. No, zupełnie nie zaskoczyła <laughs> mnie ostatnia pozycja, czyli pozycja z listopada odnośnie egzaminu maturalnego, bo jak już na pewno się orientujecie, jeżeli chociaż e, trochę przeglądacie innych youtuberów, instagramerów, tiktokerów, że ten egzamin maturalny to jest naprawdę poważna e, sprawa w Korei, musi być zachowana cisza, gdzieś samoloty kołują nad Koreą, byleby tylko nie rozproszyć uwagi uczniów zdających ten egzamin. Nie ma tutaj podsumowania z grudnia, ale podejrzewam, że raczej święta Bożego Narodzenia nie pojawią się jako hasło najczęściej wyszukiwane w wyszukiwarce. Ciekawe jest to, że obok, obok polityki, obok sytuacji ekonomicznej Najczęściej wyszukiwane są y, pozycje filmowe czy z dram. I to, co jest ciekawe, to to, że są to produkcje y, krajowe, że najczęściej Koreańczycy szukają informacji właśnie o serialach, o filmach koreańskich i to też pokazuje, tak myślę, przewagę tutaj koreańskiej popkultury, dram, serialów nad serialami zachodnimi. Seriale zachodnie jak najbardziej są znane, ale myślę, że większa część osób będzie jednak oglądała dramy krajowe i to też pokazuje tutaj wyszukiwarka chociażby. Także to było takie podsumowanie z Navera o tym, co działo się w Korei, albo może o tym, czego Koreańczycy poszukiwali w internecie, na jakie pytania szukali informacji, na jaki temat szukali informacji, co nie dawało im spać po nocach. Tak. To jest krótkie podsumowanie tego, co działo się w Korei, ale pamiętajmy o tym, że to jest tylko lista keywordów z wyszukiwarki, ale myślę, że to jest dość istotne, żeby wziąć to pod uwagę. Czyli oglądamy wiadomości, czytamy książki, oglądamy youtuberów takich jak ja, instagramerów, tiktokerów, ale nie zapominajmy przyjrzeć się temu, co sami Koreańczycy mówią o życiu w tym kraju. Nie zapominajmy przyjrzeć się chociażby takim raportom, statystykom, jakie prezentuje w wyszukiwarkach Navera, czyli czego naprawdę szukają Koreańczycy, co ciekawi ich w danym okresie, czym żyje Korea w danym okresie, bo to, co nam może wydawać się ważne, że dzieje się w Korei, tak naprawdę dla Koreańczyków może nie być aż tak istotną sprawą. To tak jak najczęściej pojawiają się informacje związane z Koreą Północną i żyje nim Zachód, a w Korei raczej te wiadomości przychodzą tak na, na początku dziennym. Nie jest to nic zaskakującego. Więc to byłoby, moi drodzy, krótkie podsumowanie. I tym odcinkiem wracam już do regularnych nagrań. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli jesteście ciekawi informacji z Korei, o Korei, z punktu mamy, emigrantki i psychologa, to zostawcie subskrypcję, łapka w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Annyeong! <laughs>